Przed wami szyderczy skrót filmu o dramatycznej wyprawie po trzy próbki stolc yy, D N A dinozaurów, które mogą uratować świat, ale nie tę franczyzę. A teraz wdepniemy w jurajskie gówno.
No! God, please, no!
Gdzieś poza siecią L T E siedemnaście lat temu Peptipopter dolatuje do czterdziestej trzeciej tajnej placówki badawczej, o której twórcy zapomnieli wspomnieć. I po tym jak z latającego kiosku nikt nie wysiada, okazuje się, że InGen prowadzi tu nieładne eksperymenty, krzyżując dinozaury, żeby były fajniejsze. I nie uwierzycie, ale nie wszystko idzie zgodnie z planem. Bo jakiś dzban żre Snickersa i papierek zatrzymuje śluzę, przez co system stwierdza nieszczelny odbyt i cały Pegasus się restartuje. Oby nie usunęło mi save'ów z kontry. A największa bestia w placówce, Durex, ten Direx, zrywa się ze smyczy i gdy biedny frajer spóźnia się na otwarcie, koleżanka patrzy tylko, jak zostaje zabrany na mielone. I co? Warto było robić lokowanie batona? A jakiś czas teraz napisy przekonują nas, że przez nowy klimat i choroby większość dinożarłów wyginęła. Znowu? Ale przez jednego dinokloca niejaki Martin Krebs stoi właśnie w nowym korku, gdy zjawia się Zora Bennett, ekspertka w dyskretnych operacjach, takich jak lizanie się z kolegą z planu na oczach własnego męża? Świetna robota. Której Kebabs wyjaśnia, że jego firma potrzebuje coś od dinożarłów, a że te żyją już tylko w okolicy równika, bo tam odpowiada im klimat, a vibe miejsca jest dla nich bardzo ważny. Proponuje jej dziesięć milionów dolarów za pomoc w wyprawie, podkreślając, że takie pieniądze ustawią ją do końca życia. Pff, Scarlett wzięła za tę rolę dwadzieścia milionów, nie ośmieszaj się, biedaku. Po czym cisną do Henry'ego Loomisa, doktorka, który pomaga Marcinowi opracować rewolucyjny lek na serce, ale potrzebują do tego próbek D N A trzech największych dinożarłów: Mozazaura, Tytanozaura i Quetzalo Excelo, największego z peptipopterozaurów. A że tylko Loomis odróżnia krowy od brontozaurów, Krebs nalega, żeby poleciał z nimi, na co Czterooki wspomina, jak ludzie godzinami stali w kolejkach, żeby obejrzeć jego wystawę, a teraz nikt tu nie przychodzi, bo nikogo nie interesują już dinozaury. Ta, właśnie dlatego oglądamy siódmy film z tej serii. I po żarciu proszków na ból dupy przez zasranych piętnaście minut, Henryk w końcu łaskawie się zgadza. Uff, już miałem mu zajeb. Więc lecą do Paramaribo, no bo gdzie? Gdzie kapitan Duncan Kincaid, znajomy Zory, wyjeżdża nagle z tekstem, że on to ma sraczkę i nie zawiezie ich do zakazanej strefy. A spoko, spróbujemy w sequelu, na razie. Na co przebiegła Bennett sugeruje, żeby Marcin podwoił stawkę i ku zaskoczeniu gawiedzi Captain się zgadza, a po chwili dołącza też Bobby Atwater. Jaki Bobby? Przecież to jest ku...
Francis. Po czym wypływają nad morze, śledząc położenie mozazaura, który moze ma nadajnik w nosie, a moze w dół. A Zora, żrąc jakieś morskie musli, pyta, dlaczego dinki przetrwały tylko przy równiku. Nie wierzę, że mówię to drugi raz w tym tygodniu, Scarlett, ale możesz połknąć, zanim zaczniesz mówić? Ugh. Więc Lamus tłumaczy, że tylko blisko równika panują podobne warunki środowiskowe co sześćdziesiąt milionów lat temu, czyli grubo przed wynalezieniem Jezusa. Po czym Zorro śmieszkuje sobie z Kinkietem, aż ten nagle przypomina niuńce o śmierci jej funfla z jednostki, na co ona chwali się jeszcze, że przegapiła pogrzeb swojej matki. Dobra, tam jeszcze się jakoś złapiecie. Więc Duncan wyjmuje asa z beretu, chwaląc się, że rozstał się z żoną, bo ciągle przypominali sobie o ich zmarłym synku. Bardzo jest mi smutno, ale naprawdę ch... mnie to obchodzi. A tymczasem trochę bliżej równika Ruben zabiera na wodną przejażdżkę swoje córki zaszczanego lesera o imieniu Xavier, który bezczelnie ignoruje swoją kolej na przejęcie sterów, a Teresa przekonuje starego, że jej chłopak ma też cudowną stronę, której papa nie widzi. Może dlatego, że nie ujeżdża tej strony kwicząc jak prosiak. Po czym nagle uderza w nich Morzozaur Rex, przewracając awionetkę do góry jajami, przez co ten nierób menel zasrany palcem robiony zostaje uwięziony w środku. Dobra, idź spać, w tym jesteś najlepszy. Ale po chwili się wydostaje i wszyscy wchodzą bezpiecznie na podwozie, czy jak to tam nazywają mieszkańcy Łodzi. A wieczorem, gdy Zelda siedzi z zaszklonymi gałami wspominając lepsze czasy, dołącza do niej Loomis, pytając, czy nie przeszkadza. Wypierd... I pyta ją, kim ona właściwie jest, więc ta dokładnie mu wyjaśnia, że kimś w rodzaju chuj czego od ochrony i reagowania, sugerując, że jego może też postrzelą. Co? Po czym Kinkiet odbiera wezwanie o pomoc tonącej rodzinki. Mimo kwaśnej minki Krabsa, Captain decyduje się cofnąć o dwadzieścia osiem mil, a gdy są już trzy metry od awionetki, Gruben wypuszcza racę. Chyba ze szczęścia, bo na pewno nie z rozumu. I przez osiem sekund ocaleni są wdzięczni, ale już w dziewiątej Teresa z łaską potwierdza, co w nich uderzyło i zaczyna z pretensjami wypytywać, co oni tu w ogóle robią i jeszcze wzdycha. Jak się nie podoba, to zaraz na piechotę będziesz zapie... Po czym uderza w nich mosznazaur, więc Scarlett każe się przywiązać. Ty zdziro. Ale marnuje pierwszą szczałkę i niechcący skacze na mikro bungee, przez co potwór próbuje ją hapsnąć, ale tak delikatnie, nie chce być niemiły. Po czym Zora przy drugiej próbie oddaje celny strzał w gada, a Kinkiet z wrażenia w gacie. Okej. A próbka elegancko wraca z spadochronem w ręce Loomisa, który ma wątpliwości, czy powinni przekazać ją korporacji, bo ta pewnie stworzy lek o zaporowej cenie, na co Zora każe koledze zamknąć mordę. Rozważyli wszystkie za i przeciw, więc... Po czym zjawiają się spinozaury pomagające Możoreksowi polować, więc Ajax wyciąga proces neurotoksyną i zaczyna pudłować. Kończył kurs strzelania online? Na szczęście po chwili zostaje porwany i skonsumowany, a gdy wraca pan Izabella wypada za burtę i ojciec łamie sobie dupę, ledwo ratując ją przed śmiercią. Uff, jeden irytujący bachor sąsiada uratowany, jak się cieszę. Po czym Duncan Kinkiet rusza na płyciznę, a Teresa leci do radia wezwać pomoc, ale Keps ją powstrzymuje, więc Pupcie odpycha się od niego na krawędź statku. Twardo mu pokazała, gdzie jej miejsce. Na co Marcin robi bardzo subtelną, niejednoznaczną minę i Teresa spada do wody, więc ojciec robi co może, czyli krzyczy.
Teresa!
Teresa, wyłaź z tej wody, kretynko, bo utoniesz! Gdy o dziwo obibok Ksawery skacze swojej flądrze na ratunek, a po chwili Ruben i Bella też skakują do wody, a trochę później reszta też skakuje do wody. Ja nie wskoczyłem. Gardzę presją rówieśników. Po czym Mosznazaur odpuszcza, a szczęśliwy Kinkiet parkuje na plaży, gdzie reszta też się doczłapuje, ale gdy Nina ogarnia największy plecak świata, pobiera ją Spiczozaur. Więc Duncan zgodnie z protokołem wielokrotnie wykrzykuje jej imię. Ciężko w to uwierzyć, ale nie pomogło. Po czym Marcin wyjawia, że są blisko ośrodka badawczego z początku filmu, gdzie InGen krzyżowało dinożarły i zostawiło tu najbardziej niedopieczone egzemplarze, bo tak było taniej. A, czyli dokładnie tak samo jak... Nie, nie powiem tego. I gdy rodzina foczek się jednoczy, podążając później wzdłuż rur geotermalnych, drużyna A rusza w poszukiwaniu tytanozaura, zapychając cenny czas ekranowy gównogadką o pseudoprzesłaniu, którą mógłbym skwitować mniej więcej... Tak. A gdy Krebs zostaje z tyłu, żeby żłopnąć muszynianki, zauważa nieśmiertelniki i wiszący nad nim helikopter, z którego wystaje dłoń trzymająca giwerę. Ręce do góry, śmieciu! <laughs> Żartuję, jestem martwy. Więc cichaczem wypożycza sobie gnata, a gdy ekipa dociera na czyjeś pole kukurydzy, zauważa jakieś kable podłączone do tytanozaurusów, które właśnie mają się bolcować. Więc wzruszony Loomis jednego dotyka. Nie wstydź się i płacz śmiało, dziewczynko. A Zelda ładuje kolejny pocisk badawczy, który wraca w powietrznym mailu jak w Wormsach. Oby to była super owca. A tymczasem Karol Wojtyła hajkuje sobie z rodziną i z tym obszczanym łachem, który nagle spada z urwiska. O nie, kto teraz będzie niepotrzebny? A za nim solidarnie leci cała reszta dzbanów, która elegancko i bez obrażeń turla się na dół, gdzie ojciec pyta, czym tak wali. To ja się niedawno spierdziałem, opisując wasze dialogi. A Tereska, co lubi na pieska, rusza na drugą stronę sadzawki po łódź, gdy za jej plecami przewraca się niewyspany T-Rex, bo bez niego nie ma udanego Jurassic filmu. Oprócz tego, ten i tak się nie udał. Więc niuńka pupcia dyskretnie wyciąga z garażu ponton i rozkłada go centralnie przed bestią, która nagle znika.
Ale po chwili Trex wyłapuje kątem okna łajbę i ją wykoleja, ostrząc już ząbki na Grubena, ale ten wymyka się spod kontroli i wszyscy łapią się bramy, przez którą spasiony ryj Dinożarłexa nie przechodzi. Prawo Pascala, komu nie przechodzi, ten wy... Po czym drużyna A spuszcza się na linach, chcąc pobrać próbkę D N A z jaj największego pterodaktyla, bo bezpośrednio ciężko okiełznać tak wielkiego ptaka. Chociaż kilka lasek próbowało. <laughs> Jestem prawiczkiem. I zjeżdżają do całkiem nieźle urządzonego gniazda, gdzie lamus pobiera sok z tiktaka, sugerując Zorze Polarnej, że mogliby udostępnić próbki całemu światu, bo wtedy wszyscy skorzystaliby z leku. Nawet te flety, co słuchają muzyki na głośniku w metrze? <laughs> Nie. Po czym nagle wraca stara i zaczyna dziobać, ale na szczęście chłopacy odwracają jej uwagę, wciągając Leclerca na górę i patrząc, jak zostaje zeżarty. Spokojnie, i tak był Francuzem. Po czym Loomisowi zrywa się lina i bidak spada w przepaść, bezpiecznie lądując w kałuży. Jakie szczęście, że dinozaury tam szczały. Obok której natychmiast teleportuje się reszta, więc cisną z buta do placówki badawczej, spotykając tam zgraję Grubena, ale po chwili wszyscy zostają osaczeni przez jakieś prehistoryczne stworzenia, nie wiem. Więc dysfunkcyjna rodzinka chowa się w Kauflandzie i kitra do kanalizacji, gdy Marcin chwyta za kluczyki i bez problemu odjeżdża terenową furą, która stała tam siedemnaście lat, po czym zjawia się ratunkowy Pepti Popter, który Zora zamówiła jeszcze przed wyprawą, ale toprowcy lądują w mordzie Durexa. Dzięki! Więc wszyscy wbijają do odpływu i docierają do doków, gdzie zjawia się pomyłka genetyki. Ugh. Idealnie na kolację, którą dowozi pan Marcin w postaci swojego głupiego ryja. I po zabraniu próbek z drugiej ręki ekipa próbuje się załadować na łódź, ale coś nie bangla. Więc Duncan odpala racę i odciąga Direxa, gotowy się poświęcić. Bez biegania w szpilkach to nie robi takiego wrażenia. A Zora spuszcza łódź w ostatniej chwili, odpływając z resztą, ale Duncan wypuszcza racę, więc po niego wracają. Dobrze, że akurat Durex poszedł się wys... A później Zelda decyduje, że udostępnią próbki całemu światu i na dowód, że będzie spoko, pojawiają się delfiny. Wiedzieliście, że one też uwielbiają się bol... Moja prawdziwa ocena tego filmu to cztery na dziesięć. Daj znać w komentarzu, jaki inny film lub serial chcesz zobaczyć w szyderczym skrócie. Łajzo jeb...